Szanowni Państwo, zapraszam serdecznie do udziału w drugim Małopolskim Dniu dla Klimatu. Wydarzeniu, które odbywa się cyklicznie, w którym grupujemy, zbieramy wszystkich Małopolan dbających o swoje środowisko, dbających o swoje otoczenie i którzy w ramach tej akcji przygotowują wiele wydarzeń i spotkań związanych z ekologią, środowiskiem i przeciwdziałaniu zmianom klimatu. Takim szczególnym akcentem tego wydarzenia jest Drzewo dla Klimatu. Akcja sadzenia sadzonek drzew. W ubiegłym roku posadziliśmy dwadzieścia cztery tysiące sadzonek drzew. W tym roku chcemy ich posadzić więcej. Organizatorem tej akcji są nasi doradcy do spraw klimatu i środowiska we wszystkich powiatach Małopolski. Zapraszam Państwa do udziału w tej akcji, tak abyśmy razem, wspólnie posadzili w tym roku wiele, wiele więcej sadzonek drzew niż w roku ubiegłym.
Projekt LIFE EkoMałopolska, finansowany z programu LIFE Unii Europejskiej oraz Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.